Był wiralowym hitem. Także twój...
Oj, teraz
Trafił Muran potężnym ciosem, ale stoi na nogach.
Tak? To doszłoby do dramatu. Ja zareagowałem tak, że no dwóch z nich doznało ciężkich złamań rąk.
Epic.
On ma też przeszłość związaną z filmem By Były walki i tam.
Murański już z wystawionym ochroniaczem na szczękę. No. To jest powód do
Odjęcia punktu nawet, a na pewno do upomnienia przez sędziego ringowego tego pojedynku Gerda Richtera.
Już zaczyna.